Siema byku, jak wygląda idealny posiłek przedtreningowy? Dzisiaj będzie mięsnie, bo jest o czym mówić i trzeba uwzględnić sporo warunków. A na końcu poukładamy to sobie w logiczną całość i dać Ci narzędzia, żeby wiedzieć kiedy, co, ile jeść, żeby mieć świetny posiłek przed treningiem. Bo to jest jeden z tych tematów, gdzie nie ma jednego idealnego rozwiązania dla wszystkich. Jeżeli ktoś tak mówi, to mówi kompletne bzdury, więc wejdźmy sobie w szczegóły. Po co jest posiłek przedtreningowy? Ludzie mówią, że musisz zjeść przed treningiem, ale co ten posiłek ma tak naprawdę robić? Dwie rzeczy. Pierwsza, zapewnić energię fizyczną i, co bardzo istotne, także mentalną. Na trening hipertroficzny zaraz po nim. Ile energii i wysiłku włożysz w trening, tak mocno odblokujesz sobie przyrosty. To główny powód, dlaczego jedzenie przed treningiem jest tak bardzo istotne. Drugi, w dużo mniejszym stopniu, ograniczyć rozpad mięśni podczas treningu. Mięśnie trochę się rozkładają, a potem przez kolejne dni podczas regeneracji odbudowują się z nadwyżką. Tak to działa. To drobny efekt, bo ważniejsze jest czuć się dobrze i energicznie podczas treningu. Z tych właśnie perspektyw patrzymy sobie na posiłek. Jak bardzo to jest ważne. Jeśli czujesz się bardzo energicznie i silnie na treningu, to od strony technicznego odżywiania posiłek przedtreningowy nie jest super krytyczny. Przykład, jeśli wczoraj zjadłeś sporo węgli i masz wysokie zapasy glikogenu w mięśniach, możesz wstać rano, wypić wodę lub kawę i zrobić znakomity trening. Nie zawsze, nie u każdego, ale dla wielu osób to też by się sprawdziło. Czyli tak naprawdę nie musisz jeść nic przed treningiem, o ile czujesz energię i brak pustki. Jeśli natomiast zjesz kilka godzin przed treningiem, zwłaszcza po dniu z mniejszą ilością węgli, dorzuć tam gdzieś węglowodany, żeby podładować ten glikogen. Podniesiesz glukozę we krwi i możesz zrobić wtedy trochę więcej powtórzeń, mieć trochę lepszą pompę i sygnał anaboliczny do rozrostu. To nie jest ogrom, ale bywa to odczuwalne. A aminokwasy z białka mogą też działać antykatabolicznie. Ważna rzecz, uczucie pełności. Jeśli przychodzisz na siłownię technicznie najedzony, masz węgle i aminokwasy, ale żołądek jest pusty, czujesz się wypompowany, to trening leci na łeb. Pokazano podczas badań, że fizyczne wypełnienie żołądka, nawet niskokaloryczne, poprawia subiektywną energię i chęci do wysiłku. Ewolucyjnie, jak coś w tobie jest, to ciało się chętniej odpala. Jak jesteś pusty, to ciało będzie chciało oszczędzać energię.
Krótki przerywnik, bo z uwagi na to, że w jednym odcinku nie jestem w stanie poruszyć wszystkich kwestii związanych z budowaniem mięśni, to przygotowałem coś specjalnego dla Ciebie. Darmowe wskazówki dietetyczne i treningowe trafiające na Twojego maila. Kliknij w link poniżej, żeby zobaczyć szczegóły, a ja wracam do tematu odcinka.
Wniosek: kluczem posiłku przedtreningowego to jest nie czuć się pustym. Może wcale nie potrzebujesz posiłku, ale im dalej w dzień od śniadania, tym bardziej ten posiłek może być potrzebny. Na przykład wstałeś o 7, nic nie jadłeś, chcesz trenować o 15. Będzie ciężko. Ale jeśli na przykład wypijesz shake białkowy i zjesz jakiś owoc, jabłko czy banana, mamy błonnik, objętość z jabłka, to wypełnia żołądek i 30 minut później czujesz się nie pusty, A to robi ogromną różnicę. Idealnie by było nie zapominać o makro, ale ważniejszy niż perfekcja w makro jest nie pójść głodnym na siłownię. Im dalej w dzień, posiłek ma większe znaczenie. Ale ile czasu między posiłkiem a treningiem? Tutaj mamy trzy konkretne scenariusze. 30 minut przed treningiem, 2-3 godziny przed, 4 do 6 godzin przed treningiem posiłek. Te czasy mocno wpływają na to, co i ile tego zjeść. Za pełno trenujesz, a jedzenie jeszcze stoi i bardziej chce się żygać niż trenować. Za pusto nie dam rady tego podnieść, nie mam siły, nie mam siły. Ile kalorii w posiłku? Tutaj szacunkowo, jeżeli będziemy 30 minut przed treningiem jedli jakiś posiłek, 1/8 twojego zapotrzebowania kalorycznego. Więc jeżeli to jest na przykład 2000 kalorii, mało, ale łatwiej o matematykę, to 250 kalorii na ten posiłek przedtreningowy, liga. Jeżeli zjemy więcej, więcej będziemy bekać na trening. Jeżeli zjemy mniej, no to to będzie kropla w morzu potrzeb i będziemy puści. Z kolei 2 lub 3 godziny przed treningiem to już taka 1/5, 1/4 zapotrzebowania, czyli już solidny posiłek. Natomiast 4 do 6 godzin przed treningiem, jak wiesz, że nie będziesz miał tej przestrzeni, żeby zjeść przez te 6 godzin posiłku, a jedziesz od razu na siłownię później, to musimy zrobić duży posiłek. Często to jest 1/3 zapotrzebowania lub nawet połowa całego zapotrzebowania kalorycznego w ciągu dnia. Oczywiście jak zjesz ten duży posiłek, teraz w tym momencie będziesz cały ociężały, aż będzie się zbierało, aż posiłek będzie chciał się cofnąć. Natomiast jak już pojedziesz po 6 godzinach na siłownię, już będzie idealnie, posiłek się strawi, będzie siła, nie będziesz pusty, będzie akurat. Jakie makro? Też w trzech odsłonach sobie zrobimy. 30 minut przed treningiem mamy 1/8 kalorii zapotrzebowania, 1 do 3 białko węglowodany. Trochę białka, więcej węgli, minimalny poziom tłuszczu. Czyli na przykład 20 gram białka, 60 gram węgli. Dlaczego minimalny poziom tłuszczu? Tłuszcz spowalnia trawienie. Pół godziny przed chcemy, żeby ten posiłek szybko się strawił, dostarczył nam dużo energii. 2 godziny, 2-3 godziny przed. Białko do węgli 1 do 2 lub 1 do 2,5 z uwzględnieniem około 0,5 tłuszczy, czyli na przykład 50 gram białka, 100 gram węgli i 25 gram tłuszczu. Znowu, jak zjemy posiłek głównie białkowo-węglowodanowy, szybko go strawimy i na treningu będziemy głodni. Tutaj tłuszcze muszą też się pojawić, musimy spowolnić to trawienie, żeby za te 2-3 godziny być jeszcze pełni i pełni energii. 4 do 6 godzin przed treningiem. Jakie makro? 1 do 2, jeżeli chodzi o węgle, tutaj też nie przesadzamy z węglami i 1 do 1, jeżeli chodzi o tłuszcze. Czyli na przykład, pamiętaj, to jest dużo większy posiłek. 70 gram białka, 140 gram węgli i 70 gram tłuszczu. Wysoki tłuszcz spowalnia trawienie i przedłuża sytość posiłku. Tak byś po tych 6 godzinach nie był głodny na treningu. A jakie produkty? 30 minut przed, szybkie węgle, szybkie białko, śladowe ilości tłuszczu. Czyli na przykład shake białkowy, Jakiś Powerade, do tego banan i lecimy z treningiem. Bierzemy też płyny, dlatego żeby nie być zbyt pełnymi. Węgle dostarczone, białko dostarczone, lecimy z tematem. Drugi wariant, 2 do 3 godzin przed treningiem. Średnio trawiące się białko, drób, chuda wołowina, zwykły shake, średnie węgle, ryż, makaron, pełnoziarniste pieczywo, trochę zdrowych tłuszczy, oliwa, awokado, orzechy. 4 do 6 godzin przed treningiem. Tu jeszcze wolniejsze białko, łosoś, bardziej tłusta wołowina, wolniejsze węgle, pełne ziarna, strączki, dużo warzyw i sporo zdrowych tłuszczy, orzechy, masła orzechowe, oliwa, awokado. Im dalej do treningu i im większy posiłek, tym więcej trzeba popić. Woda, napoje niskokaloryczne. Sól jedzenia ściąga wodę do przewodu pokarmowego. Bez dodatkowego nawodnienia będziesz się czuł napompowany w brzuchu, a nie w mięśniach. Dla przypomnienia najważniejsze zasady. Najpierw zadbaj o to, żeby nie być pustym. Najpierw zadbaj o to, żeby trenować mocno. Bez mdłości, bez pustki. Reszta to drugorzędne niuanse. Jeśli zaczynasz się spinać co do dokładnych gramów, lepiej zjedz coś sycącego i z białkiem i idź robić po prostu robotę. Im bliżej treningu, tym mniejszy posiłek. Szybsze makro, mniej tłuszczów i trochę płynów. Im dalej do treningu, tym większy posiłek. Więcej tłuszczu, wolniejsze białko, wolniejsze węgle i więcej płynów. A jeśli potrzebujesz pomocy z dietą, to sprawa prosta, odezwij się do mnie. Mail znajdziesz w opisie i w pierwszym komentarzu. Poradzimy coś z twoją dietą. To samo z treningiem, ale koniec z tym teraz, bo czas na konkretny przewodnik tego, jak ćwiczyć konkretnie klatkę piersiową. Mam dla ciebie zestaw konkretnych ćwiczeń, które uważam, że dają niesamowite efekty, jeżeli się wykonuje poprawnie. A żeby je wykonywać poprawnie, musisz zobaczyć koniecznie to wideo tutaj. Tam daję top 3, tam daję top ćwiczenia na klatkę piersiową bez użycia wyciągów. Widzimy się tam, do zobaczenia kolejnym razem.